Witam wszystkich. Podniosłem temperaturę wczoraj w akwarium 27-28 stopni, ponieważ na moim mieczyku jednym zauważyłem jakąś taką białą plamę. Gdzie on jest? Gdzieś tam z tyłu. Tam siedzi. Ten, co ma złożoną płetwę grzbietową. O, z drugiej strony. Nie wiem, czy to nie jest pleśniawka, także przyjrzę mu się jeszcze bardziej. I zobaczymy, czy to się będzie rozwijać, czy nie. No nie wygląda to tak. Opłynie właśnie. Nie wiem, czy to można zauważyć, czy wy to widzicie, czy nie. Pływa normalnie. Tylko z jednej strony jest jakiś taki albo otarty. Ten jest ok. Ten, uwaga. O, tu coś tam takiego. Nie wiem, czy wy to widzieliście. No i płetwa grzbietowa jest złożona. Porównując do drugiego, tamten ma wszystkie płetwy rozłożone. Ten, nie wiem, tamten ma te płetwy tak bardziej rozłożone, a ten ma tak te płetwy bardziej złożone. Nie wiem, o co chodzi. Jeśli byście wiedzieli, mieli jakieś pomysły, co robić, co to może być, czy odłowić, czy kupić jakiś środek, to poproszę, dajcie znać, tam siedzi sobie. Czy on się dziwnie zachowuje według was? Nie wiem. Nie wiem, o co się chodzi. Kupiliśmy go może z 5 dni temu. Ten jest normalny. A ten taki poskładane te płetwy ma troszeczkę. Ale ani nie siedzi u góry. Nie wiem. Doradźcie mi coś, co tam się może dziać.